Która podesłała mi wiadomość. Już ją pokazuję. Wiadomość wygląda w ten sposób. Po uruchomieniu apki tworzę tabelę i dodaję dwa psy i o ile pod select wszystko działa i widzę, że tabela nie jest pusta, to w Vadimie, jak próbuję się do niej odwołać w taki sam sposób, czyli przez Data Manager SelectDB, to mam null pointer exception. Jak się domyślam, tu chodzi o framework Vaadin, nie Vadim. I jest to aplikacja, która coś zapisuje w bazie danych i coś potrafi wyświetlić. Tu dostaję też, oprócz tego, że dostaję wiadomość, dostałem również fragment kodu, w którym znajduje się błąd. Błąd jest widać podkreślony nawet na żółto. No i oczywiście null pointer exception. I teraz początkujący programista może się zastanawiać, co jest nie tak z moim kodem. Przecież on tak idealnie, bardzo dobrze działa, a jednak mimo to sypie różnego rodzaju błędami. To może być niepokojące, ale przyjrzyjmy, im, przyjrzyjmy się samej aplikacji. Mam tutaj A P I, w trakcie, do którego, nie A P I, to jest aplikacja, gdzie dodaję dwa psy. Jest tu metoda get do wyświetlania i jest metoda insert do dodawania. W opisie widziałem, że chodziło o tą metodę SelectDB. Zobaczmy, jak ona wygląda. Ona wykonuje klasyczne polecenie do bazy danych. Oprócz tego w klasie Data Manager, która pełni funkcję D A O, jak się domyślam, są metody na usuwanie, na tworzenie, na insertowanie i jest oczywiście ta metoda. Mamy jeszcze klasę Dog, która pełni model i mamy Dog G U I. To jest Dog G U I, który został wykorzystany z, napisany, z wykorzystaniem Vaadina. I mamy tutaj tworzenie jakiegoś rodzaju kontrolek, dodawanie psów. No i mamy metodę showDog, która nie działa, która sypie błędami. I tak jak już powiedziałem, taki początkujący programista może się zastanawiać, co jest nie tak, przecież napisałem taką świetną aplikację. Ja uruchomię tą aplikację, zobaczmy, jak ona zadziała. Mamy tutaj A P I i mamy metodę select. Upewnijmy się, że ta metoda select rzeczywiście działa. Wpisuję localhost osiemdziesiąt osiemdziesiąt ukośnik select i mamy rzeczywiście metoda select działa prawidłowo. A przyjrzyjmy się teraz metodzie, mm, która pozwala na wyświetlanie elementów z bazy danych. Tak, mamy select D B. Zobaczmy, kliknąłem Alt F siedem, żeby wyświetlić wszystkie wykorzystania. I jak widać, metoda select D B jest w Data A P I i to sprawdziliśmy, to działa prawidłowo, ale również jest w show G U I, czyli w tym miejscu i tak jak zgodnie z tym, co zostało tutaj nam ładnie podświetlone, tu jest zwracany błąd. No to sprawdźmy, sprawdźmy, czy rzeczywiście ta metoda show dog nie działa. Ona jest umieszczona na endpoincie głównym. OK, mamy dog G U I.
I dostajemy komunikat something went wrong with doc list. Ok, czyli domyślam się, o, właśnie poleciał ten komunikat. Widać, że try tutaj nie zadziałał. Poleciał catch, który wyświetl-, powinien wyświetlić błąd. A więc zobacz, przyjrzyjmy się, jak wygląda tutaj ten error. Ok. Mamy informację, że jest null pointer exception, linia pięćdziesiąta pierwsza. Ok. I teraz możemy się zastanawiać, co tu może nie działać, ale oprócz tego, że możemy się pozastanawiać, poszukać w kodzie, to znacznie lepszym sposobem jest właśnie wykorzystanie narzędzia e, debuggera. Debugger jest to narzędzie, które pozwoli zweryfikować, co jest nie tak z danym kodem. Żeby skorzystać z debuggera, musimy zatrzymać się w miejscu, które jest potencjalnie błędne. Ja mam informację, że jest to linia pięćdziesiąta pierwsza, dlatego tutaj ustawię kropeczkę w miejscu, w linii pięćdziesiątej pierwszej. Teraz aplikację nie uruchamiam w trybie run, tylko w trybie debug, czyli aplikacja uruchomi mi się całkowicie do tego elementu, do czasu wywołania właśnie tego elementu. Odpalam aplikację, czyli aplikacja mi się uruchamia i jak będzie spróbował, jak kod, który jest umieszczony w linii pięćdziesiątej pierwszej, będzie próbował się uruchomić, wówczas zostanie aplikacja zatrzymana i zobaczę, co jest nie tak z tym kodem. Ok, aplikacja mi się uruchomiła. Wchodzę jeszcze raz do DocGUI i jak widać, aplikacja mi się zatrzymuje. W tym miejscu e, aplikacja mi się zatrzymała i ja mogę podejrzeć, co tu jest nie tak. Jest takie narzędzie, które się nazywa Evaluate Expression. Ono jest umieszczone tutaj i pozwala ono wpisać dane wyrażenie i to wyrażenie wyświetli nam potencjalne problemy. Ok, wykorzystam. Wpisuję expression i mam informację null pointer exception. Nie mogę wywołać metodę selectDB. Zobaczmy, co się kryje pod obiektem Data Manager. Pod obiektem Data Manager kryje się null. Ok, czyli już mam informację. Ten element, który trafia do... Nie mogę, nie mogę wywołać tej metody, ponieważ ten element jest nullem, czyli nie mogę wywołać metody na obiekcie typu null. Dlatego też muszę się upewnić, czy ten obiekt rzeczywiście jest dostarczany do tej klasy. Ok. Jest tutaj co prawda wykorzystane AutoWired, E, i ten element powinien się mm, zautowirować w momencie startu. Jednak specyfika, specyfika działania Vaadina jest troszkę inna i też stosując dobre praktyki programistyczne nie powinniśmy wstrzykiwać do pola. Oczywiście na wstrzykiwanie zależności mamy trzy metody, trzy sposoby. Pierwszy to jest do pola, drugi to jest do konstruktora, trzeci jest do metody. E, Właśnie ze względu na takiego rodzaju niebezpieczeństwa w kodzie, znacznie bezpieczniej jest wstrzykiwać do konstruktora. I zmienię ten fragment kodu tak, aby wstrzyknąć obiekt do konstruktora. Wówczas obiekt ten nie uruchomi mi się, jeżeli ten obiekt nie zostanie powołany, dopóki nie będę miał zależności, jaką jest Data Manager. Tak działa wstrzykiwanie poprzez konstruktor. Do stworzenia obiektu dog G U I musi zostać wstrzyknięty obiekt e, Data Manager. OK. Uruchomię aplikację jeszcze raz. OK, aplikacja mi się uruchomiła. Ponownie wybieram dog G U I. Aplikacja mi się zatrzymała. Mogę podejrzeć, czy ta metoda już działa prawidłowo. Wykorzystam Evaluate Expression, Enter i mam, e, mam już informację, co się dzieje, znajduje w tym obiekcie, e, co mam, e, co mam zwracane z tej metody. I mam informację, że mm, mam tutaj dwa psy. Oczywiście jak sobie zobaczę obiekt, to widzę, że to jest obiekt wykorzystywany z J D B C Template. No i on ma tutaj do dyspozycji metody create, delete, select i wszystkie, które są pozostałe, które są dziedziczone po J D B C Template. Więc te wszystkie metody, jakie są tutaj, ja mogę sobie wywołać i sprawdzić, co one mi zwrócą, czy one działają prawidłowo, czy też nie. Więc mogę sobie w, w, całkowicie tym zarządzać. Akurat tutaj create D B i tym podobne nie mogę, ale na przykład no, to, co potrzebowałem, e, czyli to jest select D B. Troszkę nazwa mylna, bo e, select D B zwraca e, listę psów, e, nie wybiera bazy danych, to powinno bardziej być get object, get dogs. Ale ok, zobaczmy, czy aplikacja zadziała prawidłowo. Puszczam dalej. Tutaj jest taki przycisk, który pozwoli mi puścić dalej, czyli cała aplikacja wykona się dalej. Zobaczmy, czy to zadziała. Mam tutaj elementy te pobrane z bazy danych. Oczywiście debugowanie ma znacznie więcej operacji, ponieważ ja mogę na przykład od tego momentu krokowo sprawdzać, co się znajduje pod daną linią kodu.
Czyli aplikacja mi się zatrzyma w tym miejscu. Proszę bardzo. I ja mogę tutaj wykorzystywać narzędzia debuggera, aby krokowo przejść linia po linii i sprawdzić, co każda linia, mm, e, mm, jak każda linia działa. Czyli jestem na przykład w etapie konsoli, przechodzę do następnej linii, mam tutaj sysouta, tak? E, nie mam jeszcze wypisanego tego sysouta, ponieważ zatrzymało się tuż przed jego wykonaniem, ale jak przejdę do następnej linii, o, to mam już wyświetlone zawartość tego e, sysouta, ponieważ ta linia została już wykonana i debugger zatrzymał mi się w linii pięćdziesiątej piątej, co widać poprzez podświetlenie. I słowo zwieńczające. Bardzo ważne jest, aby u, na, u, umieć wykorzystać debuggera, ponieważ doświadczeni programiści no nie są też, mimo że programista może być doświadczony, to nie jest też alfą i omegą, że patrzy w kod i już wie, gdzie jest błąd. Czasami błędy są łatwe do wykrycia, czasami nie, ale zawsze właśnie warto jest wykorzystywać debuggera po to, aby sprawdzić, czy rzeczywiście to, co mamy dostarczone w ramach danej metody, w ramach danej implementacji, działa prawidłowo. To jest najprostsza metoda, najłatwiejsza i ja sobie nie wyobrażam życia bez wykorzystywania debuggera. Jeżeli chodzi o wykorzystanie debuggera, to wykorzystuje się go w momencie, kiedy na przykład testy nie zadziałają, kiedy testy nie, nam nie przechodzą, albo kiedy na przykład mamy jakiś błąd aplikacji trudny do zdiagnozowania. Odpalamy debuggera, krok po kroku sprawdzamy, co jest z naszą aplikacją nie tak. Ok, ten odcinek miał być krótki, miał tylko i wyłącznie przekazać, pokazać, jak działa debugger. Jeżeli masz kolegę, który nie potrafi korzystać z, deb- z debuggera, a podsyła ci co chwilę kod, żebyś sprawdził, co u niego nie działa, to prześlij mu link do tego materiału. Niech nauczy się debugować, wówczas jego życie jako programisty stanie się łatwe, ponieważ sam będzie mógł diagnozować błędy w kodzie. Dziękuję za Twoją obecność, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!